Ja wyglądam jakoś dziwnie, jakoś wyglądam.
No jak masz wyglądać, jak kamera stoi w takiej pozycji? Nie no, ucina nam łeb. To poczekaj, może tak.
<laughs>
<laughs> Witajcie, kochani.
Dzień dobry.
Postanowiłyśmy nakręcić kolejnego vloga, ponieważ jak go nie nakręcimy, to kto wie, czy by się pojawił jakiś film w piątek. A dzisiaj wyjechałyśmy na przejażdżkę do Ciucholandów, na takie, wiecie, podwarszawskie podboje. Na peryferia.
Peryferia.
<laughs> Peryferia za mną. Peryferia, jakie peryferia? Prawie Warszawa. No nie.
No ja nie słyszałam, że Wołomin był dzielnicą.
Jeszcze.
Ja słyszałam, że Wyoming jest stanem.
To jest Wyoming.
Tak samo nie ma Piaseczna, tylko jest Piaseczusetts.
Yy, mamy tutaj dwa, dwa ciucholandy.
No nie wiem, zobaczymy, ale tak naprawdę ta przejażdżka była pretekstem do tego, żeby odpalić vloga.
Iza już dzisiaj od rana po prostu robiła akrobację, jak nie była w aptece, to wiecie, to byłyśmy na bazarze, bo ja tam potrzebowałam coś na święta kupić, żeby nie wstać w tłumie. Ale tam się dzisiaj działo na tym bazarze.
Ja miałam z siedemnaście historii i co więcej, nie chcieli mi wydać psychotropów w aptece. Słyszałam, że ostatnio modne jest na YouTubie branie psychotropów. Więc ja wyszłam, mówię, dzień dobry, jestem youtuberką.
Poproszę Xanax.
Proszę Xanax.
<laughs>
Dałam nawet receptę i nie przyjęli. I nie dostałam Xanaxu, a już taką miałam nadzieję.
Tak.
Brędawka kupiona wieczorem.
Byłaby czym popije.
Mówię, jak dam w palnik tym Xanaxem. Jest dzisiaj naprawdę wiele historii, ten vlog będzie przeplatany. Zobaczymy, co w lumpeksach, ale mogę już dzisiaj jedną historię opowiedzieć. Już teraz.
Dzisiaj czy teraz?
Ju, już, te, już teraz, już za chwilę.
No.
Po przerwie reklamowej, po bloku. Którą historię? Możesz wziąć historię Fenkuł, historia Boczek, historia y, Bill Gates.
Słuchajcie, w ogóle na bazarze to, to się spotyka różnych ludzi. To jest najprzyjemniejsza rzecz, obserwowanie różnych ludzi i tego, co robią, co mówią, jakie mają gesty, jaką mają mimikę, jak, jak, jakie mają pomysły.
Jakie mają myśli, jakie mają słowa.
I za dzisiaj się pytała na bazarze pani. Kupowała... Co ty tam kupowałaś?
Czy, czyli pierwsza historia to fenkuł?
Tak, tak, niech będzie fenkuł.
Kupiłam dwa słoiki chrzanu tartego grubego, jakby wzięłam Jima Jarmusza, bo pomyślałam, że zrobię chipsy, bo jako już są niemodne, więc można spokojnie jeść.
Takiego, wiecie, takiej siekiery. Chipsy jarmuszowe.
No i był fenkuł. Więc przepraszam bardzo, w jakiej cenie ten fenkuł? I pani, która tam właśnie mi sprzedawała te rzeczy, zrobiła tak.
Odchyliła się, założyła rękę na rękę.
A gdzie jesteśmy? No, no zasadniczo to na bazarze. Proszę pani, w Polsce jesteśmy.
W Polsce jesteśmy.
Mówi się po polsku. Koper włoski. A ja mówię, a na końcu słowa fenkuł to jaka jest literka?
Jest
Ły.
ły.
A w jakim jeszcze języku jest literka ły? W żadnym. W polskim. A ona do mnie mówi, ja sobie tym głowy nie zaprzątam. Po polsku to jest koper włoski i koper włoski jest za sześć pięćdziesiąt.
Iza dostała zjebkę, że użyła polskiego słowa, które nie jest polskie, a literka ły. To co to jest?
Więc ja mówię, okej. Czekałam, czy zareaguje, bo okej nie jest polskim skrótem, no ale zapłaciłam i mówię, dobrze, ja się z panią nie będę kłócić, tym bardziej, że wiem, że mam rację.
Okej.
Do widzenia.
Okej, jest okej, ale fenkuł nie jest okej. Powiedzcie mi, jak nie na ludzi? Wypikasz to brzydkie słowo, bo zaraz powiedzą, że brzydko mówię.
Ja powiem tak, żyjemy w cyrku, żyjemy w cyrku, tu Zalewski nie musi przyjeżdżać ani Korona, żyjemy w cyrku.
Następna historia po krótkiej lumpeksowej przerwie.
Ja już znalazłam vintage sztosa. Spójrzcie na to. trzy iks el to jakby mój rozmiar. Braść czy nie braść? Wziąć czy braść? Ojej, ale by mi pasowała do mojej kolekcji vintage'owych retro koszulek.
No.
Braść czy wziąć? Taka modna krata. Krój nie, nie do końca. Spójrzcie, jaki prochowiec. Długaśny. To fajne, y, fajne kieszenie, ale to Veromoda. Tu można domu rządzić. Poduszki, zasłony, pościel, wszystko. To jest nasz wózek. Trzeba przejrzeć. Coś z tego bierze, a coś z tego nie bierze. To jest kolekcja Ani Lubik dla Mojito. A Lubik. Ani Rubik. Proszę, także nawet takie rzeczy można znaleźć. Na tym się zastanawiałam, bo taki vibe siedemdziesiątowy bardzo. No ale ostatecznie uznałam, że wchodzić w tym nie będę. Podobnie to. Niby tak, a jednak coś nie do końca, nie? No chyba, że to by było z jedwabiu. O, to tak. Zara Woman jaka ekskluzywna. Oczywiście, że Julię przyciągnęło do takich błysków, świec, fleszy. To jest znicz dla tych wszystkich, którzy nic nie znaleźli, nawet na dostawie. Proszę bardzo, spójrzcie, jaki vintage. A to wyciągnęłam z kieszeni. Ekstra. Ktoś potrzebuje taksówkarza Vincenta. Proszę bardzo. Odkładam na miejsce. Druga kieszeń pusta, żadnego dolca nie ma. Funta nic. I proszę, jakie vintage'owe skóry.
No jest czym wybierać. Te rękawy. Wow.
To znowu my.
Mietla Mietlewicz.
Jestem zapięta w pasie, bo już mi się nie chce rozpinać. Przeszłyśmy kilka czuchola, czucholandów.
W sumie trzy.
Oczywiście dajcie znać, czy chcecie haul lumpeksowy.
Kilka rzeczy złapałam, w tym takie vintage'owe perełki, że już nie mogę się doczekać tych stylizacji najróżniejszych. Ale teraz kolejna historia. Teraz proponuję historię o boczku. No więc stoję w kolejce do mięsnego po kawałeczek mięska na święta już, żeby zamrozić, żeby sobie kruszało. No i przede mną chłop stoi i boczek chce. Najpierw dostał taki kawał boczku, <laughs> nie, za mały. A on mówi do tej kobiety, a co mi pani tu daje? Takie tłuste z takim tłuszczem? Ja nie chcę boczku z takim tłuszczem. Więc żabelka nie mogła sobie podarować i powiedziała, jak pan chce coś chudego, to pierś z kurczaka, bardzo proszę. No ale chłop powiedział, że dobrze, on weźmie ten duży kawałek, tylko żeby mu masaże skórę zdjęli z tego kawałka, bo oni i tak się dzisiaj nie przepracowali, za dużo do roboty nie mają.
Pasaże to usłyszeli i trzech wielkich chłopa wysunęło.
Z tasakami. To oczywiście dobrze, że to było, wiecie, wszystko odgrodzone, jakby kolejka na zewnątrz, a oni w środku siedzieli.
Myślę, że kolega już by nie miał głowy.
<laughs> Jest czas jeszcze na trzecią historię, bo zaraz zajdzie nam słońce. Trzecia historia była taka, że tam panowie zaprawieni, bo przecież mróz taki, że trzeba się czymś rozgrzać, wiadomo, że czymś procentowym, palą głosy takie przypite, że o Boże.
Takie głosy przebite.
No i
Denaturatem popili, peta zapalili.
tak, ściana go trzyma, żeby się nie przewrócił. Pali peta i mówi, ja tam się szczepił nie będę, ja się nie dam żadnemu Billowi Clintonowi zabić.
Mm, Gatesowi.
Gatesowi.
Wiecie, denaturat, woda, pet. Ja...
No na pewno to nie był mężczyzna, który prowadzi higieniczny tryb życia. No a potem jeszcze oczywiście dodali, dla mnie to najlepsza szczepionka to zero siedem, drugi powiedział i najstarsza. Uważam, że powinniście zagłosować, która historia jest waszą ulubioną, która bazarowa historia. Yy, historia pod tytułem Fenkuł, historia pod tytułem Boczek i historia pod tytułem Bill Clinton. Dajcie znać. Podobno dzisiaj jest dzień...
Ale nie ma tu gdzie zjeść gofra. Dzień gofra będzie bez gofra i to w sumie nie zrobi nam źle. Jedyne, na co mam ochotę, wypiję tak z pół litra zimnej, gazowanej wody.
A ja kawy mrożonej.
To szukamy kawiarni.
Mak!
Ja tam nie ma kawy mrożonej.
No jak nie?
Nie, no nie o tej porze roku. Ale wiecie co? Stoimy pod Żabką i tutaj jest C B Domat.
Daba daba da. Mm, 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 mm.
C B Domat.
Ja totalnie myślę, że to są produkty pierwszej potrzeby. Co żabel od Janie Pawlił?
Nie mieli kawy mrożonej, więc zamówi, a może pan wrzucić lód do zwykłej? <laughs> Mogę pani dać kubek lodu.
<laughs> Czy jest kawa mrożona? Nie ma. No to poproszę dwa razy małą latę. To dwa razy latę i lód obok.
Rzucam palcem, mam odkażone, więc trochę alkoholu się też przyda.
Daj, bo ja nie lubię tak na trzeźwo prowadzić.
<laughs> Straszny jest ten vlog, co my tu gadamy? Zaraz milicja przyjedzie na YouTube'a.
No ja widziałam, że już tam prokuratura za tą e, ganiała.
Mm, a nie jest chłodniej. <laughs> Nie no, jest trochę pyszna. Mm, mm. Mhm.
Czy można wyglądać, czy można być mietłą bez mietły? Jak ja wyglądam w ogóle?
Ja nie wiem, czy ja to dobrze zamknęłam, czy się nie oblejesz.
Zaraz się przekonamy.
Bo ci ludzie...
Ostatnio chciałam się napić resztek herbaty z dzbanka i bałam się, że się uduszę, zaraz mi się tak wleje z tego dzbanka, że dmuchałam w tą, w tą rurkę.
Pytanie brzmi, dlaczego ty pijesz resztki herbaty z dzbanka przez kurde dzióbek dzbanka zamiast sobie nalać do szklanki?
I, i, i wiecie, dmuchałam w ten dzióbek i po prostu tak dmuchnęłam, że spadła mi pokrywka, herbata górą oblała mi twarz i bluzkę.
Mmm. Zaj... Rąbista kawa mrożona.
Dawaj.
Gasząca pragnienie.
Jakie prądy lodowe, nie? To macie tip od Żabelki. Jak chcecie się w zimie napić kawy w maku, to najpierw zamawiacie latte, a potem a możecie im potem kosteczki wrzucić i dostaniecie kubek.
Bo wiecie, w maku jest lód za darmo. Podjedziecie do maka, jak robicie na przykład latem grilla i chcecie lód, to wystarczy, że podjedziecie i oni wam siatkę lodu dają.
Serio? Siatkę kiedyś ze znajomymi dostaliśmy czterdzieści kilo, ledwo człowiek to udźwignął. Pamiętasz nad zalewem?
Pamiętam.
Ale z genialnego pomysłu miałam. Czujesz te prądy lodowe?
Pyszne.
Jakbyś ocean kawy piła. I nagle...
I taka jest mocna ta kawa, że nawet nie rozwodniło jej tak strasznie.
Gul, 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 gul.
To był rewelacyjny pomysł. Kawa mrożona.
Gdyby mi za takie pomysły płacili, to ja już bym była naprawdę bogata.
A tak pozostaje nam tylko podziękować Wam za oglądanie. Jeżeli podobał Wam się nasz film, to dajcie nam lajka. Jeżeli chcecie, żebyśmy nagrały oczywiście haul, to również możecie o tym wspomnieć. Serdecznie Was ściskamy i bardzo Was kochamy. Love see.
Papsi.
Bye.
Boże, ja tak wyglądam fatalnie, że chyba jeszcze nigdy nie wyglądałam tak fatalnie w filmie.
No, w tym świetle chyba się nigdy nie wygląda za dobrze. Mm. Mhm.
Dobrze, że wiatraczna jest po drodze z Wołomina. Za pięć siódma. Tu, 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 tu.
Przyjechałyśmy tędy specjalnie, żeby zajechać do rurek na Wiatracznej, bo tu są też gofry. To jest taki skandynawski wymysł, ponieważ oni mają po prostu fioła na punkcie gofrów. No trzeba uczcić Międzynarodowy Dzień Gofra dwudziestego piątego marca. Pomyślałam sobie, że trzeba codziennie patrzeć, jaki jest dzień międzynarodowy czego.
O nie.
Dla nas to codziennie powinien być Międzynarodowy Dzień Diety.
Mm.
Mm.
Mhm.
Dzień dobry, dwa gofry poproszę. Już nie mam gofrów. Druga pani mówi, zostały dwa ostatnie, mówię, biorę jakie są.
Jak nie ma? Dla nas nie ma. Zawsze dobra ta frużelina, taka kwaśna.
Wiesz, co ci powiem?
No.
Nobody can judge me. <laughs>
<laughs>
Only judge can guide me. <laughs> Stare jak świata bawi tak samo, prawda?
Pięć minut w ustach, dziesięć lat w biodrach.
Powiem ci, że ty jak coś powiesz, to naprawdę mądrze powiesz. Ja uważam, że jeżeli coś zjadłam w pięć minut, to powinnam móc w pięć minut to spalić, no jakby, nie? Dlatego jak <laughs> przez ostatnie pięć lat się nie oszczędzam, to może za pięć lat, ale to już naprawdę koniec. Pa!